Voilà. Et bonjour. On réunira. Voilà, chez nous, on se rencontre deux fois. Voilà. La troisième, nous allons faire. Alors, nous commençons peut-être notre promenade. Voilà, doucement. Dlaczego dalej poprowadzam? Bo po prostu przyzwyczaiłam się do tego i to jest tak jak troszeczkę jak taki narkotyk. Lubię iść pokazywać, lubię ludzi spotkać. Ja osobiście uważam, że trzeba jak najlepiej mówić o Krakowie, o tym, co mamy, jakie mamy bogactwa, jaką rolę odegrał w naszych dziejach. No bo uważam, że trzeba być dumnym z historii. Alors comme ça, nous avons une belle ensemble, le sommet de la tour de l'Hôtel de Ville, nous avons la statue de Mickiewicz. Les Allemands l'ont démoli au début de venir ici parce qu'ils ont appelé la place Adolf Hitler Platz.
C'est vrai?
Non, c'est vrai, naturellement. Et certains morceaux, on l'a retrouvé en Allemagne parce qu'on risquait qu'il sera fondu, mais on l'a retrouvé parce que la guerre a quand même...
Ah, il l'avait emporté, il l'avait emporté.
Et on l'a retrouvé après la guerre en 1950. Po zakończeniu kursu przewodników, który odbywał się na ulicy Grodzkiej 65, był egzamin. Po tym egzaminie już dostałam uprawnienia, no i dostałam pierwszą wycieczkę. To było 12 czerwca 50 roku. W tamtych czasach zakłady pracy, bo dawniej właściwie wszystko było upaństwowione, więc zakłady pracy organizowały wycieczki dla pracowników, co uważam za bardzo dobre, bo to byli ludzie, którzy nigdy nie widzieli dużego miasta, którzy nigdy w ogóle nie wyjechali poza swoją wioskę, więc było pouczające i bardzo patriotyczne, no bo po prostu przyjeżdżali do Krakowa, o którym się w szkole uczyli historii, no więc z wielkim przejęciem właśnie podchodzili do tego wszystkiego. 51, 52 rok. To był czas, kiedy były propaganda kołchozów, tak zwana akcja chłopska, co nam dawało pracę, no i dosyć dobry zarobek, bo to się było 3 dni z wyżywieniem, więc można było się najeść w restauracji, zawsze te schaboszczaki były. No i to były ukierunkowane na propagandę. Było powiedziane, że na przykład nie wolno wchodzić do katedry i do kościoła mariackiego, a ludzie wiedzieli, że ta katedra jest i ci królowie, to oni w czasie wolnym prosili, żeby im taryfę To się nazywa ładnie, prawda, taksówka. I oni tę taryfę płacili i jechali na Wawel. I potem jak wracali, bo to był wolny czas, to mówi, byliśmy. Wie pani, byliśmy. No, regardez partout les terrasses, partout les restaurants, parce que tout est occupé avec cette quantité de touristes. Et maintenant, nous regardons l'église à gauche. C'est le premier baroque à Cracovie pour les jésuites. L'église, c'est une copie de jésuites à Rome, Jésus. Venons là voir la façade. Nie miałam w ogóle mieszkać w mieście przede wszystkim. Byłam wychowana na wsi, związana z wsią, no i w ogóle wszystko, co się z tym wiąże. Inne zupełnie życie, spokojne, cisza, kontakt z naturą, obserwacja. No, a przy tym właśnie byłam tak przyuczana, że kiedyś będę, powiedzmy, musiała zastąpić mojego tatusia w gospodarowaniu. Więc od małego się uczestniczyło w wszystkich rzeczach, co dotyczyły właśnie poszczególnych prac polowych. Tatuś nazywał się Adolf Dąmbski. No i właśnie odziedziczył majątek, który właściwie był w rękach rodziny mniej więcej 100 lat. Stary dwór, w którym się wychowałam, niestety został przez władze gminne rozebrany. Nowy dwór był wystawiony tuż przed wojną, myśmy się w 1939 roku w lecie wnieśli.
W 2002 roku podjąłem badania nad dziejami ziemiaństwa w okresie II wojny światowej. No i siłą rzeczy trafiłem do Polskiego Towarzystwa Ziemiańskiego, w którym pani Amelia była jednym z wielu wówczas członków pamiętających okres jeszcze przedwojenny, wojenny, takich epigonów, osób, które były wychowane w tych wartościach, w tych dworach, pamiętających jeszcze dwór jako miejsce wyjątkowe w przestrzeni kulturowej wsi, które potrafią przekazać tą atmosferę domu ziemiańskiego. No jest już coraz mniej. Pani Amelia była przeze mnie nagrywana wielokrotnie w ramach naszego pomysłu zbierania relacji świadków do archiwum reportaży IPN-u, notacji IPN.
Nasze wychowanie było właściwie na tych samych zasadach, które były we wszystkich rodzinach naszego środowiska. I co ciekawe, właściwie to ma jakiś troszeczkę taki charakter międzynarodowy, bo przede wszystkim zwracano uwagę na szacunek wobec naszych Babci, dziadków, ciotek. To nie tak jak dzisiaj przychodzi wnuczek i mówi per ty, dziadek, daj mi to. No gdzież by to było możliwe? Trzeba było, nieprawda, się do dziadka zwrócić z uszanowaniem. Mieszkali na wsi, no więc była gospodarstwo rolne, byli pracownicy, była służba, no ale nie było do pomyślenia, żeby być niegrzecznym wobec czy służącej, czy jakiegoś człowieka tam, który pracował w polu. Pamiętam, że moja siostra tam zaczęła podskakiwać i wtedy tatuś dosyć ją ukarał, została, znaczy dał jej klapsy szelkami, jak dziś pamiętam, bo akurat były pod ręką. Więc to było właśnie ten stosunek do służby. Panie Marcinku, pojawiam się, bo no, aha,
O, dzień dobry, pani Amelio. Dzień dobry. Ja właśnie przesłuchuję pani wspomnienia, bo jutro mamy warsztaty z młodzieżą i coś chcę wykorzystać.
no bardzo się cieszę.
Więc ja zapraszam.
Dobra,
Proszę siadać. Jest tutaj czwarta część, którą proszę może o, ostrożnie, żeby tutaj...
dobra.
To jest czwarta część pani wspomnień, ostatnia, która dotyczy okresu powojennego, a więc tych wszystkich wojaży pani po Polsce. No i tego okresu, kiedy pani się zajmowała małymi dziećmi.
A, kiedy byłam niańką, no to byłam.
No. To ja puszczam.
Coś musiałam robić, bo nie mieliśmy przecież czego żyć. Tatuś był jeszcze w Rosji. No więc robiłam różne prace, jakie tylko się powiedzmy nadarzyły. Byłam 2 sezony niańką.
Zaraz po wojnie ojciec pani Amelii, z racji tego, że miał kontakty z lokalną Armią Krajową, ze 106. Dywizją Piechoty Armii Krajowej, został aresztowany przez kontrwywiad wojskowy Armii Czerwonej Smiersz i deportowany do Związku Sowieckiego, gdzie przebywał do 1947 roku. Chwilę po aresztowaniu ojca nastąpiło wywłaszczenie na mocy dekretu PKWN o reformie rolnej.
Komisja parcelacyjna powiedziała, że do 3 dni mamy zniknąć z domu i w ramach powiatu nie wolno nam się pokazać. I że w drodze łaski dają nam 2 wozy, jeżeli mamy coś do zapakowania i mamy jechać gdzie chcemy. No i pojechaliśmy do Krakowa. Kanonicza 7, że w czasie wojny moja babcia poznała panią Kosińską, która była siostrą księdza Podwina, bardzo znanego katechety. I on był kanonikiem i miał tą kanonię jako każdy kanonik. Tam zatrzymaliśmy się na 25 lat. Petit trou. Attention, les petits trous dans la pierre.
Oui.
Il y a quelques places seulement.
Quand on venait, parce que nous descendons la rue des Chanoines. Depuis le XIVe siècle, il habitait ici les chanoines, les prêtres du chapitre de la cathédrale. Les maisons sont maintenant restaurées. Mais le soir, quand le chanoine venait, il avait naturellement des torches et on les a éteintes parce que le feu était toujours grand. Dzięki temu, że mama przykładała taką wielkie znaczenie do wykształcenia, zanim zaczęłam pisać i czytać, ja już mówiłam po francusku. Były właśnie przeważnie francuskie albo Niemki, które uczyły języka. To powiedzmy mi wyszło na dobre, bo teraz w tych czasach trudnych jednak mogę jakoś sobie dawać radę, ponieważ normalnie biorąc już w moim wieku nikt nie pracuje, a ja jeszcze no, mam <laughs> możliwość sobie trochę dorobić, co jest bardzo ciekawe, także mi to na dobre wyszło. Par là, regardez comme c'est beau dans le rayon du soleil. Voilà, par ici, nous allons maintenant nous mettre ici au milieu. Majorité que vous voyez, ce sont les tapissiers de Bruxelles. Alors comme ça, vous êtes contents.
Voilà.
Les Canadiens sont très contents.
Vous nous faites beaucoup d'honneur de nous consacrer votre temps et votre science pour cette visite.
Non, non, c'est mon petit maître. Mais je voulais vous dire encore que les Canadiens ont gardé les tapisseries pendant la guerre.
Merci beaucoup.
Il y a une plaque et les Canadiens, quand je leur dis, c'est grâce à vous. Ah, voilà.
En fait, vous avez un discours pour chacun. En fait.
Ils sont très contents. Non, naturellement, mais ils méritent. Ils méritent. Bien, alors nous descendons.
Je suis venu
Przyjechałem do Polski, do Sosnowca, w związku z konferencją dotyczącą problemu aktywnego starzenia się. I muszę powiedzieć, że to, co przeżyliśmy dzisiaj, to coś zupełnie wyjątkowego.
C'est exceptionnel parce que cette dame a une vivacité d'esprit, une richesse culturelle, une richesse de langue, une facilité d'expression, un dynamisme, un enthousiasme qui fait qu'on est complètement submergé parce que c'est impossible de répéter tout ce qu'elle a dit.
Pani Amelia ma niezwykłą żywość umysłu, bogactwo kulturalne, bogactwo językowe, dynamizm, entuzjazm. To wszystko sprawia, że jesteśmy kompletnie zasypani informacjami. Nie da się powtórzyć wszystkiego, co ona opowiada.
Et c'est un puits de science, elle connaît tout sur tout.
To prawdziwa erudytka.
C'est vrai que la ville déjà est magnifique, mais avoir des ponts avec la Belgique, avec la France, avec le Canada, avec l'Italie, avec différentes royautés, etc.
Wie wszystko o wszystkim. Nawiązuje do historii Francji, Belgii, Kanady, Włoch. Myślę, że dzięki niej przeżyliśmy coś więcej niż zwiedzanie Krakowa, a sama pani Amelia jest kimś zupełnie niezwykłym.
Donc je crois qu'on a vécu un moment d'exception et que cette dame est vraiment totalement hors du commun.
Mam poczucie, że wyjątkowo mi się udało z tym przewodnictwem. Sposób wychowania w naszych rodzinach był taki, że człowiek musiał stać na ziemi, bo tatuś zawsze mówił, że trzeba w życiu po prostu się nie poddawać, że trzeba być twardym i dążyć do celu. No i nie załamywać się.